Dzień dobry, witam serdecznie Państwa na moim wykładzie o symulacjach misji kosmicznych w Polsce. Chciałam powiedzieć, że jestem dyrektorem Analog Astronaut Training Center, czyli Centrum Szkolenia Analogowych Astronautów. Wkrótce przekształcamy się w Centrum Szkole-, Szkolenia komercyjnych Astronautów. Jesteśmy już, myślę, na tyle dojrzali. No i chciałabym przedstawić Państwu tą prezentację, dlatego że nie chcę się chwalić, chociaż jest czym. Natomiast chciałabym zaprosić Państwa, ewentualne zainteresowane osoby do współpracy, właśnie jeśli chodzi o właśnie górnictwo kosmiczne, o projekty związane z tym tematem. Zacznę więc szybciutko dzielić swoją prezentację. Jesteśmy jedyną firmą, prywatną firmą naukowo-techniczną, która zajmuje się przeprowadzaniem symulacji misji kosmicznych w Polsce. Jedyną, podkreślam, jeśli chodzi o ilość przeszkolonych osób, mamy już teraz ponad osiemdziesiąt pięć przeszkolonych osób jako analogowi astronauci. Są to osoby, które chcą być związane z sektorem kosmicznym, które przychodzą do nas, aby realizować głównie projekty międzynarodowe. Tego brakuje w Polsce i my jesteśmy taką platformą, która udostępnia współpracę właśnie z różnymi placówkami badawczymi i agencjami kosmicznymi na świecie. Działamy w myśl idei konceptu wioski księżycowej Moon Village. Kiedy pracowałam w Europejskiej Agencji Kosmicznej, właśnie wtedy w dwa tysiące szesnastym roku ogłoszono ten koncept, no i cały czas jest on rozwijany również przez nas, przez Europejczyków. Od dwa tysiące szesnastego roku organizujemy rokrocznie, cztery razy w roku, tak zwane warsztaty Moon Village razem z moimi znajomymi, oczywiście z Holandii, z Centrum takiego technologiczno-naukowego Europejskiej Agencji Kosmicznej, gdzie pracowaliśmy i właśnie cały czas kontynuujemy tę misję, angażujemy bardzo różne dyscypliny, bardzo różnych ekspertów z wszystkich krajów na świecie. Tutaj podaję przykład naszej efektów pracy. Jest to praca artysty, mojego kolegi Jorga Rubio, który pracował ze mną w Advanced Concepts Team w E S ie i on stworzył koncept świątyni Wiecznego Światła na Księżycu, na, w kraterze, właściwie na brzegu krateru Shackleton na Księżycu, gdzie właśnie słońce nigdy nie zachodzi i tam ma być umieszczony w przyszłości teleskop, który ma obserwować niebo w ultrafiolecie.
Oczywiście, jeżeli ktoś śledzi, a na pewno Państwo śledzą, jak rozwija się koncept Moon Village, rozwija się on nieco w stronę turystyki kosmicznej i mam nadzieję, że jest to bardzo dobry kierunek, czyli może nie, nie, niekoniecznie taki wydobywczy, górniczy, ale właśnie taki eksploracyjny. I mocno w to wierzę. Obecnie większość lotów ludzi, nie robotów, właśnie ludzi w kosmos obsługiwany był taki lot pasażerski kapsułą Sojuz. Była to trzyosobowa kapsuła, tak naprawdę dwuosobowa, no bo pilot musiał być zawsze właśnie ze strony rosyjskiej. Teraz tworzy się europejsko-amerykańska kapsuła Orion. Tutaj właśnie Europejska Agencja Kosmiczna też bierze udział w tym projekcie. No i Oriony przeszły już testy, są to kapsuły czteroosobowe, a wiemy, że Amerykanie przodują, jeśli chodzi o turystykę kosmiczną. Mamy tutaj dwa rodzaje kapsuł. Kapsuła Dragon SpaceXu, która już lata na Międzynarodową Stację Kosmiczną i maksymalnie może transportować siedem osób. No i oczywiście Boeinga Star, Starliner również. Zmieniają się warunki, proszę Państwa, lotów. Tak widzimy wnętrze kapsuły Sojuz, a tak widzimy już wnętrze kapsuły Dragona, więc jest to znacząco inny poziom komfortu i poziom też bezpieczeństwa. Wydaje mi się dlatego, że jest tutaj cały szereg systemów właśnie ochronnych, no i właściwie wszystko jest zautomatyzowane, zrobotyzowane. Dlaczego to wszystko jest budowane? Ano dlatego, że przenosimy się z naszej orbity na dalszy zasięg eksploracji i tym dalszym zasięgiem eksploracji w najbliższym czasie miejmy nadzieję, że będzie to orbita Księżyca i stacja Gateway oraz no oczywiście wioska księżycowa. Mam głęboką nadzieję, że, że pomimo <laughs> różnych politycznych wiatrów i problemów na Ziemi będziemy w stanie w końcu stanąć na Księżycu bezpiecznie i mieć tam dom. Część osób, zwłaszcza tutaj z naszej grupy Euromoon Mars i L W G, uważamy, że Księżyc powinien być kolejnym kontynentem naszej planety. Powinniśmy tam rozwijać dalsze technologie na eksplorację wszechświata. dwadzieścia lat jesteśmy już na orbicie, czterysta kilometrów nad Ziemią w Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Wiemy, że ona powoli przekształcać się będzie w hotel, w obiekt turystyki kosmicznej. No i oczywiście mm, trzeba będzie wyszkolić odpowiednią ilość osób, które będą mm, odpowiednio mm, przygotowywały świat, a raczej właśnie te dalsze światy do tego, aby było bezpieczne, bezpiecznie można eksplorować tamte tereny. I tutaj nie, nie do końca maszyny to zrobią, e, musi być człowiek. Nie znam kopalni, gdzie byłyby pracowały same roboty, e, zwłaszcza w pierwszych etapach budowy, powstawania kopalni, także e, tutaj też uważamy, że przede wszystkim, żeby zbudować cokolwiek, gdziekolwiek e, poza ziemią, też będą potrzebni ludzie, nie tylko roboty. No i liczymy, że bardzo szybko spadnie nam koszt wynoszonej masy na orbitę. No i dalej. Jeśli chodzi o nasze Centrum Szkolenia Analogowych Astronautów, czyli przyszłych turystów kosmicznych, przyszłych osób, które będą budować hotele, które będą komercyjnymi pracownikami zatrudnianymi na przykład przez SpaceX, my szkolimy ludzi w właściwie tak samo jak szkoleni są astronauci. Przyspieszamy to szkolenie w ten sposób, że proces rekrutacji astronautów prawdziwych, rządowych jest bardzo rzadko zachodzi. Bardzo niewiele takich osób jest potrzebnych. Natomiast coraz to więcej osób chce być astronautami, chce latać i coraz to więcej jest pomysłów, jak pobudzić ten prywatny sektor, żeby było i finansowanie, i możliwości. No i właśnie jeśli chodzi o możliwości, mamy całą sieć powiązań z partnerami, którzy potrafią zaoferować nam szkolenie takie, jakie my chcemy, czyli właśnie pod kątem szkolenia astronautycznego. No i tutaj mamy zarówno szkolenia w powietrzu, latanie, skoki spadochronowe, różne przeciążenia w, we współpracy z Wojskowym Instytutem Medycyny Lotniczej w Warszawie na wirówce przeciążeniowej. Wygląda to naprawdę kosmicznie i zwłaszcza jeżeli profilujemy lot Sojuza. Przeprowadzamy testy w różnych ciśnieniach, to również we współpracy z Wojskowym Instytutem Medycyny Lotniczej. No i oczywiście cały szereg eksperymentów w neutralnej pływalności, czyli tak jak, tak jakby nie było tej grawitacji, wtedy inaczej się troszeczkę człowiek rusza, inne są, inny jest w ogóle ruch, cała dynamika ruchu. No więc przeprowadzamy różne testy, no i oczywiście też nasze eksperymenty w neutralnej pływalności. Na przykład tutaj proces resuscytacji w neutralnej pływalności. Jeśli chodzi o szkolenia, współpracujemy również z Polskim Towarzystwem Rakietowym.
Rok rocznie generujemy nowych, <laughs> nowych pasjonatów modeli rakietowych i pasjonatów również latania. Szyjemy spadochrony, organizujemy misje stratosferyczne, tam testujemy różnego rodzaju materiały, jak się zachowują w środowisku tak zwanym near space, czyli trzydzieści kilometrów nad Ziemią. Oprócz tego przeprowadzamy cały szereg analogowych misji i tu jeździmy głównie do kolonii, do takich wulkanicznych rejonów, gdzie możemy poszukać bardzo ciekawych skał, używamy symula-, symulantów, czy to lądownika księżycowego, tutaj widzimy lądownik ze spektrometrem, no i mamy taki łazik, który był sponsorowany przez National Geographic, nasz łazik Chrząszcz. Przeprowadzamy tutaj spacer kosmiczny właśnie taki pod kątem eksploracji. Część badań robiliśmy w bazie Lunares w Pile, której inicjatorem powstania właśnie byłam między innymi ja. Teraz przenieśliśmy się do habitatu na południe Polski i tam realizujemy cały szereg właśnie różnych geologicznych projektów, geofizycznych, geologicznych, geograficznych. Bardzo polecam publikacje, które są udostępnione w formie Open Access na naszej stronie Astronaut Center. Przede wszystkim polecam, zwłaszcza w tym czasie, przeczytanie pracy dyplomowej mojego partnera Mata Harysmyczuka. Praca dyplomowa robiona była właśnie na Akademii Górniczo-Hutniczej, badania geofizyczne w trakcie załogowej eksploracji Księżyca w ramach programu Apollo. Są tam opisane wszystkie badania naukowe przeprowadzone na Księżycu. Bardzo ciekawa pozycja, myślę, dla osób, które w szczególności interesują się właśnie eksploracją kosmosu. No i oczywiście nasz ostatni projekt, tu już jest bardziej praca inżynierska, zespołowa praca analogowych astronautów, czyli pomysł bazy, oryginalnej bazy na Księżycu, bo szpitala i laboratorium. Przedstawiamy tam również te badania, których nie można wykonać nigdzie indziej, ani nawet na orbicie Księżyca, tylko muszą one być wykonane na Księżycu. Oprócz tych publikacji y, mamy cały szereg innych, także również polecamy zajrzenie na naszą stronę. W szczególności dla każdego <laughs> przyszłego górnika kosmicznego polecamy język Python. E, wszystkie robat-, roboty, satelity, a raczej może nie wszystkie, ale coraz więcej programowanych jest właśnie w tym języku. Także myślę, że <laughs> to jest absolutnie niezbędna rzecz, żeby się zapoznać. No i też udostępniamy właśnie darmowy podręcznik do tego typu programowania.
Jeśli chodzi o eksperymenty na naszych misjach, to ym, są to eksperymenty stricte edukacyjne. Troszkę robimy nauki, ale nie jest to nauka na najwyższym poziomie. Jeśli chodzi właśnie o geografię, to tutaj testujemy nawigację, uczymy ludzi robić mapy, również mapy trzy D, zapoznawanie się z różnymi pro-, programami do tworzenia map, wyszukiwania obiektów, do badania poziomów radioaktywności, mamy cały szereg dozymetrów oraz do analizy klimatu. Jeśli chodzi o praktykę, no to właśnie używamy róż-, różnych sprzętów i za pomocą tych sprzętów osoby symulują różnego rodzaju eksperymenty. Jest to takie, taka forma ćwiczeń. We współpracy z łazikowcami mamy bardzo dobrych łazikowców w Polsce, studenckie koła, które budują łaziki, które wygrywają międzynarodowe konkursy. Zapraszamy zazwyczaj właśnie wygrane zespoły do użyczenia nam ich sprzętu, do nauczenia naszych analogowych astronautów, jak operować takim łazikiem, i robimy również ćwiczenia takie robotyczne. Jeśli chodzi o geologię, to tutaj używamy spektrometrii, badamy złoża, badamy meteoryty, mamy całą kolekcję meteorytów do, do tego, aby nasi uczestnicy mogli zobaczyć, jak różne są te meteoryty, zobaczyć je pod mikroskopem, dokonać drobnych analiz. No i oczywiście pracujemy z symulantami regolitów i z ekstrakcją wody ze skał. Jeśli chodzi o spektrometrię, to bardzo przydatnym, zwłaszcza do spacerów kosmicznych, jest taki mobilny spektrometr U V Vis. Tutaj widzimy, <laughs> widzą Państwo, co używamy. No i za pomocą tego sprzętu wykonujemy cały szereg prostych ćwiczeń właśnie we współpracy z Uniwersytetem w Amsterdamie. Także jeżeli ktoś chce mieć współpracę, projekt naukowy z Amsterdamem, przypominam, że jest to uczelnia na pierwszych miejscach rankingów uczelni na świecie, to zapraszam do współpracy. No tutaj naprawdę nie mam czasu prezentować wyników, natomiast robimy też nocne spacery kosmiczne w różnych ekstremalnych sytuacjach, symulujemy różne wypadki i dzięki temu nabieramy coraz to więcej doświadczenia, jak przygotować procedury, jak właśnie wykonać operacje różnego typu, żeby nie robić błędów. Tutaj pokazuję właśnie różnego rodzaju eksperymenty z regolitem, tutaj w tym przypadku akurat marsjańskim, ale dzięki panu Karolowi Sewerynowi otrzymaliśmy z Centrum Badań Kosmicznych również symulant regolitu księżycowego, również jego testujemy w relacji z algami, z roślinami. Tutaj mamy takie kolumny hydroponiczne, gdzie stosujemy różnego rodzaju media, analizujemy P H i skład pierwiastkowy tych mediów. Żeby nie było, oprócz działalności edukacyjnej prowadzimy działalność biznesową i w przypadku właśnie niektórych projektów, które realizujemy, tworzymy oświetlenie dla statków kosmicznych i dla przyszłych baz na Księżycu. Właśnie kończymy realizować jeden projekt. Również wspieramy studentów, którzy projektują bazy kosmiczne, robią prace magisterskie. Tutaj mamy jeden przykład takiej bazy, tutaj drugi przykład. Także nie tylko polskie projekty, wspieramy również w tym przypadku tutaj projekt z Belgii, z, z Uniwersytetu Leuven. Muszę przyznać, że mamy <laughs> więcej zagranicznych osób na misjach niż Polaków, także każda osoba z Polski ma szansę właśnie mieć tą międzynarodową um, przygodę, międzynarodowy projekt i to się liczy właśnie jako międzynarodowy, międzynarodowa współpraca w przyszłości. A jeśli chodzi o naszą przyszłość, to właśnie zapraszam Państwa do współpracy. Obecnie budujemy największy habitat w Polsce z największym terenem do spacerów kosmicznych, z symulacjami lawatube'ów, z symulacjami różnych ciekawych geologicznych form. No i oczywiście pracujemy nad już profesjonalnymi skafandrami do wyjścia na spacer kosmiczny. Tworzymy skafandry, które są ciśnieniowe i które już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będziemy stosować. Będziemy chyba najlepsi w Europie, jeśli chodzi o spacery kosmiczne. Dziękuję bardzo i zapraszam do współpracy. Tak jak podkreślam, cały czas poszukujemy zwłaszcza osób z Państwa specjalizacji do współpracy, do pomocy przy projektach edukacyjnych i naukowych. Dziękuję bardzo i zapraszam do kontaktu.